Dzień dobry, witajcie w kolejnym materiale z serii, którą linię wybrać. Serii, którą ostatnio lekko zaniedbałem, ale spokojnie planuję nadrobić to, czego brakuje i planuję też zaktualizować materiały te o wiele starsze. No, oczywiście będzie to standardowy materiał z tej serii, czyli omówię wszystkie okręty w linii. W tym przypadku jest, są trzy, bo omówimy sobie linię do Utrechta, mamy ósemkę, dziewiątkę oraz dziesiątkę na końcu. Omówię na każdym z nich mniej więcej, jak się gra, jakie cechy charakterystyczne, opowiem jakie moduły. Kapitana pokażę na dziesiątce, ponieważ tutaj kapitan na wszystkie te trzy okręty pasuje jeden i ten sam. No i oczywiście po omówieniu okrętów pokażę wam jakiś tam przykładowy gameplay na tym, na dziesiątce, tak żebyście wiedzieli, z czym się w ogóle tą linią je. Wiem, że już sporo osób tą linię ma, ale może znajdzie to jakąś poradę dla siebie, zobaczy w bitwie coś ciekawego, jakieś ciekawe zagranie, więc powoli będę teraz te materiały nadrabiał. Zaczynamy oczywiście od ósemeczki, którą no, musimy niestety przejść wcześniej przez linię do, o, z, od siódemki, dopiero wejdziemy na ósemkę. Linia, w sumie materiał linii do Goldeni oczywiście już jest. Jeżeli chodzi o te trzy okręty, to gameplay jest bardzo, bardzo zbliżony. Mamy bardzo fajną artylerię główną. W przypadku e, ósemki mamy to pięć podwójnie sto dwadzieścia osiem, które mają bardzo przyjemną penetrację na H E kach, bo jest to trzydzieści dwa milimetry. No uszkodzenia już nie są za wielkie, ale te trzydzieści dwa milimetry pozna-, pozwala nam co nieco poszaleć. No i to są okręty, które są lekkimi krążownikami, ale pamiętajcie tutaj, że też przydaje się manewrować amunicją. Tutaj są fajne H E ki, ale też i bardzo przyjemne apeki, mają bardzo fajne, e, parametry, więc warto sobie na bliższej odległości gdzieś tam, gdy ktoś pokaże nam, e, burtę, no to wykorzystać możliwości i sobie oczywiście go gdzieś tam poapekować, zwłaszcza jak już go podpalimy swoimi nalotami, bo główną cechą tej linii są naloty, które mają, e, krótszy zasięg względem innych nalotów, bo jedenaście kilometrów, no i oczywiście mają o wiele krótsze przeładowanie, można nimi rzucać co chwilę gdzieś tam, e, jak wrzucimy oczywiście wszystkie moduły i perki do tego, to, e, to te naloty mamy, mamy naprawdę bez problemu. Jest to bardzo fajna linia do robienia na przykład misji na pożary, gdzie wiecie, trochę sobie popalimy główną artylerią, typ się ugasi i wrzucamy sobie, e, wrzucamy sobie w niego naloty. Jeżeli chodzi o moduły, no to bierzemy modyfikację głównego uzbrojenia, na drugim slocie system kontroli uszkodzeń, ewentualnie ochronę maszynowni, na trzecim slocie modyfikacja systemów celowniczych numer jeden, na czwartym slocie bardzo ważny moduł, czyli moduł ataku lotniczego, który zmniejsza nam przeładowanie naszego ataku i do tego zwiększa ten przede wszystkim H P ki. I tutaj to jest bardzo ważne w tej linii, bo przeładowanie przeładowaniem, ale tutaj te samoloty mają dosyć mało H P ków i te dwadzieścia pięć procent, yy, daje nam naprawdę bardzo dużą różnicę i to jest dosyć ważne. No i na ostatnim slocie oczywiście modyfikacja systemu kamuflażu, tak żeby nas było jak najmniej widać, bo to jest jednak lekki krążownik i ogólnie tymi krążownikami staramy się grać tak w sumie na drugiej linii, mm, tak żeby gdzieś tam sięgać, mm, sięgać nalotem i tutaj wszelkie, wszelkiego rodzaju mapy z wyspami są naszym, e, naszym przyjacielem, bo jeżeli tylko gdzieś mamy fajną wyspę, której możemy no, spotkać przeciwnika po drugiej stronie wyspy, no to to jest idealny moment, żeby go sobie gdzieś tam bombardować. Dziewiątka to w sumie jeszcze więcej tego, co było na ósemce, czyli trochę większy D P M, jeszcze więcej samolotów, w zasadzie jeszcze szybciej samoloty, moduły do piątego slotu to samo, co było na ósemce, bardzo ważny ten moduł na czwartym slocie i na ostatnim wrzucamy sobie modyfikację głównej baterii, e, tak żeby mieć jeszcze większy D P M-ik. Ja w sumie grałem tutaj, e, grałem tutaj bezpośrednio pod D P M, bo te, mm, ten zasięg bazowy szesnaście i pół kilometra jak na lekki krążownik jest bardzo spoko i tutaj ta trajektoria lotu pocisku też robi fajną robotę. E, na dziewiątce mamy już troszkę lepszy układ wież, bo mamy trzy z przodu, dwie z tyłu, nie mamy centralnej wieży, więc trochę łatwiej się tym, mm, trochę łatwiej się tym manewruje. No i tak samo jak przy ósemce staramy się gdzieś tam pływać na tej drugiej linii, czasami nawet na pierwszej, jeżeli mamy gdzieś przed sobą wyspę i możemy gdzieś tam wykorzystać jej, e, jej asystę, że tak się wyrażę, no to możemy sobie gdzieś tam poszaleć na pierwszej linii. No i oczywiście gdzieś, jeżeli nas przypuszują, no to staramy się gdzieś tam być na trzeciej linii. To jest bardzo fajna, mm, bardzo fajne okręty z tej linii, bo one nawet jak zbierzemy trochę mocniej, no, no pozbawią nas hapeków, to dalej jesteśmy zdolni do walki, bo dalej możemy walczyć naszymi nalotami, dalej możemy walczyć, tu mamy trzynaście i pół kilometra zasięgu już tego nalotu, więc nawet jeżeli gdzieś tam nas obiją, no to możemy dalej męczyć przeciwnika nalotami, trzymać się po prostu gdzieś tam dalej, tak jak na Worcesterze, gdzie jak już nas obiją, no i nie mamy nalotów, dalej musimy strzelać, na Worcesterze musimy sobie poszukać gdzieś tam wyspy, żeby się schować, żeby móc postrzelać, tak tutaj możemy sobie po prostu walić dalej nalotami, po prostu trzymać się na odległości poza spotem i naloty, naloty, jeszcze raz naloty. No i Utrecht, czyli zwieńczenie tej linii, dodatkowa wieża, trzy z tyłu, trzy z przodu, tego ładnie się kręcą, niektóre z nich trzysta sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy ten sam zestaw, który jest na dziewiątce, no przypominam jeszcze raz, ten moduł bardzo ważny. No i jeżeli chodzi o kapitana, ja sobie wrzuciłem Konrada, czyli legendarnego kapitana, na właśnie Utrechta, bo tutaj według mnie sprawdza się najlepiej. Jeżeli chodzi o drzewko, to lepiej na Utrechcie niż na Goldenie, bo Golden ma swoją legendarkę i sobie tam wystarczy tego, a tutaj jeszcze ten dodatkowy nalot, który możemy odpalić, dodatkowy procent w trakcie, gdy zadajemy obrażenia, daje radę. No i cóż, ja polecam sobie wziąć ostatni bastion, bo jest to jednak lekki krążownik i no zbiera i nie chcecie być znalezieni gdzieś tam z zepsutym, e, z zepsutym silnikiem czy sterem. E, Bardzo ważny perk na tych okrętach to jest szkolenie z koncentracji ognia, m, które zmniejsza nam właśnie też czas przeładowania ataku lotniczego, a przy okazji zwiększa nam nasze, naszą pelotę, czas przygotowania samolotów, bla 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 bla, uszkodzenie zadane i tak dalej, i tak dalej. Hapeki, nadzorca oraz kamo. To jest takie, polecam sobie tak iść po tej linii, najlepiej to iść tak, o, tak, tu, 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 kamo, potem nadzorca, adrenalina, gdzieś pod koniec mistrz działonowy, że jeżeli nas gdzieś tam dociskają, to mm, no to zmniejszymy jeszcze sobie przeładowanie artylerii głównej. Jeżeli nie chcecie brać mistrza działonowego, to można sobie wziąć eksperta w wyburzaniu, który daje nam dosyć tutaj w tym przypadku półtora procenta do podpaleń.
No i wtedy ewentualnie jeszcze poprawiony sprzęt, ale w tym przypadku on się aż tak bardzo nie przydaje. Ewentualnie zamiast mistrza działonowego yy, można sobie wziąć eksperta, a potem to już sobie bierzecie jak chcecie, bo w sumie ani sprawny ładowniczy, ani nasmarowane tryby tutaj się za bardzo nie przydają, bo to się kręci całkiem, całkiem przyjemnie. No i co? Podobnie jak poprzednio, druga linia z atakiem na pierwszą, nie wystawiacie się jakoś za bardzo, wyspa waszym przyjacielem, a to zaraz zobaczycie oczywiście w bitwie, do której właśnie przechodzimy. No i jesteśmy już w bitwie. Niestety, w sumie miałem tutaj parę bitew przygotowanych na Utrechcie, ale zachowała mi się tylko ta jedna, co wynik będzie całkiem przyjemny, ale niestety no, będzie to bitwa przegrana, taki lekki, lekki spoiler. Początek bitwy, no staram się gdzieś tam pilnować wyspy, bo jak widzicie przede mną praktycznie nikogo nie ma. Był dedeczek, ale kojfnął w międzyczasie, Montana jest już w ogóle za mną, jest Szlifie, nie Ohio, więc w teorii mamy tutaj naprawdę bardzo fajny zespół, więc no w teorii, właśnie w teorii. W teorii jest to bardzo dobry zespół do pusha, a w praktyce zobaczycie, że tak średnio, więc staram się grać bardzo zachowawczo. Jest gdzieś trąpik po drugiej stronie, ja sobie naładowałem właśnie swój, mm, swojego, swój nalocik, ale jeszcze gdzieś tam daleko do tego Yamato nie sięgam, stara się ono bardzo tutaj powoli. Zresztą no widzicie, że Ohio i Schlieffen właśnie zaczęli sobie uciekać z flanki, więc no wiadomo, no nie są to, nie są to zbyt, zbyt potężne okręty, więc nie ma co ryzykować, trzeba się wycofać. E, I no gra na Utrechcie wygląda mniej więcej podobnie. Znajdujecie sobie jakąś taką fajną, przyjemną wysepkę, która zostaje waszym przyjacielem na jakiś czas. Można oczywiście też grać, grać kajtując, ale tutaj to opancerzenie nie pozwala jakoś za bardzo zabawić się w kajtowanie, zwłaszcza jeżeli po drugiej stronie jest Yamato czy coś naprawdę z grubym kalibrem, no to wtedy to potrafi zaboleć, więc staracie się, że się tak wyrażę, nie pokazywać za bardzo na oczy. Jesteście taką mm, pływającą pchełką, która stara się raczej bardziej wkurzać przeciwnika, niżeli nim, popraw, nim z nim współpracować, czyli właśnie wykorzystując gdzieś tutaj trochę wysepki, tutaj trochę tego, tu nawet jak nie możecie postrzelać, to zrzucicie nalot, więc staracie sobie gdzieś tam powoli, powoli pracować nad tym, tak żeby robić, robić cyferki, a cyferki tymi okrętami robi się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Zresztą nawet ostatnio gdzieś tam na, na Twitchu, jak robiłem streama, to nawet na Utrechcie ekspercik wpadł, więc też już, że się tak wyrażę, odhaczone. Niestety tej bitwy na, na eksperta nie zapisałem, więc to moja wina, moja wina. Także lecimy, lecimy dalej. Gdzieś tam starałem się w międzyczasie tą Moskwę bombardować, ale skubana się kręci i ciężko ją trafić. To jest właśnie to, jeżeli macie po drugiej stronie Utrechta lub cokolwiek z tej linii, no to odradzam, zdecydowanie odradzam stawanie w miejscu. Czasami tak się wydaje, że tak, yy, wiecie, no dobra, tam mu się ładują te samoloty chwilę czasu, to przecież mogę postać. Yy, no nie, bardzo odradzam stanie w miejscu, zwłaszcza w trakcie bitwy, gdy idzie wymiana ognia, sobie strzelamy, to te naloty pojawiają się co chwilę, dosłownie co chwila, zwłaszcza to na Utrechcie to jest dosłownie co chwila, ale czasami zwróćcie uwagę, nawet jak będziecie mieli po drugiej stronie Goldena, który no o wiele dłużej ładuje te naloty, to też nagle przyszedł dopiero co zrzucił nalot, my tu sobie strzelamy, strzelamy, a tu o, znowu nalot, nie? Więc no Odradzam, zdecydowanie odradzam, jeżeli widzicie po drugiej stronie cokolwiek z tej linii, to stawanie w miejscu yy, no, jest po prostu dawaniem darmowego, darmowych obrażeń. I w sumie wbrew pozorom tą linią, dzięki temu, że ona tak szybko przeładowuje i w dodatku tak szybko te samoloty spadają, bo tutaj w sumie jest to czternaście trzynaście sekund od momentu wyznaczenia miejsca do momentu, aż te bomby spadną, to o wiele przyjemniej się też celuje w okręty w ruchu. Trzeba oczywiście nabrać takiej, jakby to powiedzieć, ogrania, takiego, no po prostu porzucać trochę tych nalotów, poćwiczyć. Jak już sobie to poćwiczycie, no to wtedy całkiem przyjemnie się z tego, całkiem przyjemnie się z tego bombarduje, bo początkowo mogą być problemy, gdzieś tam, wiecie, będziecie się starać rzucać te naloty, ale niestety nie będzie wychodzić. Tu sobie pozwoliłem puścić R-kę, bo i tak się nie świecę, więc no R-ka poszła tak, żeby nie oddawać darmowych hapeków. I, i no mogę sobie spokojnie pozwolić, ale i tak zaraz pójdzie naprawka, żeby gdzieś tam jeszcze te parę hapeków odrobić. Tu nie sięgam do Moskwy, jeszcze kawałek, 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 kawałek. Jest, wykorzystując to, że ona tak podchodzi, podchodzi trochę do przodu, to oczywiście nalot idzie w dziób, bo może w tym momencie przesunie się trochę bardziej, mm, trochę bardziej, nie, Moskwa wyhamowała, więc ewentualna jedyna szansa to gdzieś tam jej dziób, że zbierze tymi, tymi bombami. Chyba nawet coś tam będzie, zawsze to dwie bomby w celu. Pojawił się Tromp, więc main przerzucamy sobie cel na, na Trompa, bo to główny, główny przeciwnik w tym momencie będzie świecił, będzie przeszkadzał, więc trzeba się go jak najszybciej pozbyć. Gdzieś tam w międzyczasie kolejny pożar na Moskwę wpadł. No jak na razie takie plumkanie, bo plumkanie, bo siedemdziesiąt tysięcy tylko zrobione, więc no ale jak tak lekki krążownik, który ma czterdzieści cztery tysiące H P, no to już sporo spłaciłem swojego, swoich H P-ków, ale bitwa się jeszcze nie skończyła. Jak na razie bitwa fajnie wyrównana, bo mamy trzy po trzy. Co prawda przeciwnik posiada jednego boosta więcej, więc no, trochę szybciej mu tam będzie nabijać, bo mamy stratę, stratę punktową. Tromp wykorzystuje linię mapy na swoją korzyść, oczywiście, czego ja osobiście nie lubię i wiem, że wielu z was też nie lubi, ale no i tak strzela i tak, więc chwila, moment zanim zejdzie. Tromp z Ohio się wymienili. Trochę szkoda, że z tym Ohio, mm, że z tym Ohio Szlifien nie poszedł do przodu, bo to byłby naprawdę bardzo fajny push tutaj. No nie oszukujmy się, Szlifien to bardzo fajny okręt do pusha. Ohio by na siebie zbierało, Szlifien by robił dameżki i byłoby całkiem spoko, no ale no, nie dogadali się, trudno. E, teraz trzeba się pozbyć Moskwy. Z Moskwy apeki są bardzo groźne, jak jeszcze Moskwa ma swoją legendarkę, to już w ogóle trzeba się jej pozbyć, bo Moskwa z legendarką to snajper ponad snajper, więc trzeba jak najszybciej tą Moskwę spacyfikować, pozbyć się, no i wreszcie ją dopalić, bo takie trochę bomb, trochę strzelania i męczenie, męczenie, jeszcze do tego zacznie się zaraz naprawiać, to już w ogóle Moskwa fajnie współpracuje i tutaj, tutaj w sumie popełniłem błąd, bo w tym momencie nawet na tej odległości mogłem spokojnie przełączyć się na apeki i myślę, że Moskwa spadłaby sporo wcześniej, no ale na szczęście udało się ją zmęczyć, salwa z Yamato nie trafiona, więc spokój. I tak spokojnie można było na tej odległości przełączyć się na, na apeczka i gdzieś tam no, szybciej się tej Moskwy, Moskwy pozbyć. Lecą hajeki na Yamato, szkoda, że nie dosięgam do niego sound, ale w tym momencie nie mogę się odwrócić, bo salwa z Yamato niezależnie od tego na tej odległości, no Skończy mnie dosyć szybko, jeżeli tylko będzie celniejsza, no to będzie, będzie pozamiatane. Właśnie na tą salwę czekałem, po to, żeby jeszcze chwilę, jeszcze chwilę się w jego stronę pokątować, tak żeby miał mniejszy obszar do ostrzału i tym razem chyba coś wezmę, jest, ale tylko jedna, jedną, jedną penę wciągnąłem, no i jeszcze Yamato schował się za wyspą, więc mogę sobie teraz jeszcze chwilę za darmo go poobijać, bo coś tam z środka go świeci i staram się odwrócić tak, żeby gdzieś tam tymi nalotami jeszcze co nieco w tej bitwie, tej bitwie zrobić. Niestety, no bitwa wyrównana, ale do dalej mamy stratę, e, stratę nie dość, że e, dopałkową, no to jeszcze do tego, do tego podbierają nam właśnie, a w sumie dopałkową to może niekoniecznie, bo mamy trzy boosty wzięte za, jeżeli chodzi o poważne uszkodzenia, tak żeby sobie uszkodzeń więcej robić, no ale oni mają przeładowanie. E, przeładowanie wydaje mi się trochę lepszym, e, trochę lepszym boostem, no ale mniejsza z tym. No mamy Kremlina na kapie, który gdzieś tam majaczy trochę burtą, fajnie, że nasi lewą stronę posprzątali, chociaż wydaje mi się, że nasz F D R trochę za bardzo w tym momencie bitwy ryzykuje, powinien się jednak trochę cofnąć albo ewentualnie popłynąć gdzieś tam w prawą stronę, bardziej gdzieś tam za tę wyspę, bo w tym momencie dla mnie jest trochę przeblisko. Jest deszcz, jest prawie cała Wenecja, no prawie cała Montana u przeciwnika, ten Kremlin gdzieś tam, e, gdzieś tam mocno się jeszcze trzyma, więc no na razie sytuacja w bitwie jest mega trudna. Proszę Państwa, mamy, y, mamy w sumie prawie dwunastą minutę bitwy, Szlifien przechodzi do natarcia i dostaje było to Yamato i właśnie, i do tego jeszcze Szlifien właśnie walnął hajkami do Yamato. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tak. Szlifien walnął hajkami pod wieżę Yamato, nie? No tak się nie robi. Tak, tak, tak się nie robi. Nie, nie. Hajkami tam cytadeli nie wrzucisz. Ja wiem, że Yamato jest delikatne pod wieżami, ale nie aż tak, żeby zebrać cytadelę z hajka. W dodatku pewnie typ najprawdopodobniej dostał po prostu braki penetracji, bo tam jest na tyle pancerza, że hajki ze Szlifiena na pewno się nie przebiją. Yamato zmęczone, mamy fraga numer dwa, sto dwadzieścia tysięcy zrobione i w sumie sytuacja cały czas mocno wyrównana. Co prawda nawet mamy przez chwilę przewagę punktową, bo gdzieś tam jeszcze ktoś od nas jakiegoś boosta zebrał. Mm, zostało nam Montana, Desik, Wenecja, gdzieś ich F D R, więc jeszcze w sumie szansa na wygraną jest. Mamy całego Haalanda i w sumie właśnie przewagę straciliśmy. Montana skasowało Napoli, ale właśnie mamy całego Haalanda. Niedobrze, bo oni mają jeszcze Sfea, więc a to jest bardzo dobry okręt do polowania na dedeczki. Musimy, muszę mieć na uwadze, żeby się tu spróbować go jak najszybciej pozbyć, a jak nie pozbyć, to go po prostu poobijać, tak żeby był łatwym celem. Dostał nalot z F D R-a, niestety zniknął i tu ciekawe, bo było celowanie w krążownik, a spadło na Montanę i do tego jeszcze tą Montanę podpaliło. Więc no, kontynuujemy. Skoro krążownik zniknął, no to ja się staram tutaj jak najszybciej tą Montanę poobijać. Montana będzie trudnym przeciwnikiem ze swoją naprawką, Nie oszukujmy się, no będzie się chwilę, chwilę mi zajmie palenie Montany, ale wykorzystuję wyspę i dzięki temu, że jestem tak ustawiony, to jeszcze mnie nie widzą, więc mogę sobie spokojnie poobijać. Niestety ten nalot nietrafiony. Miałem cichą nadzieję, że ta Montana po prostu pójdzie przed siebie i weźmie, ale niestety gdzieś tam spotkanie z krążkiem spowodowało, że się odwróciła. I tu w sumie też kolejny przykład, jak pięknie Montana się pali, to mogłem spokojnie zarzucić sobie apeki w tym momencie. Tu też mój błąd kolejny, w ogóle to do Pawła i spadamy. Na szczęście Montana nie, nie wytrzymała nerwowo i próbowała sobie strzelić do mnie poza, poza spotem i dzięki temu w sumie mogę sobie spokojnie dalej ją obijać. Poszła R K, więc to teraz hajki obowiązkowo, żeby tam gdzieś tą Montanę podpalić i się jej pozbyć jak najszybciej, chociaż pewnie Montana zaraz wyczaruje kolejne, kolejną naprawkę. Jest trafienie z bomb, niestety bez pożarów, szkoda, bo w tym momencie by to trochę uratowało. O właśnie, a propos, Montana wyciągnęła naprawkę, więc pozbywanie się naprawki, tego naprawki, pozbywanie się, e, pozbywanie się Montany chwilę dłużej zejdzie. Niestety zginął nam Haaland, no nie dziwię się, dwa radary i do tego jeden okręt stworzony wręcz do walki z dedykami, więc łatwo nie miał. W dodatku gdzieś tam może jakiś błąd popełniony i, i, no i się to skończyło. No i to jest ta sytuacja, w której mówiłem, że nasz F D R popełnia bardzo duży błąd, bo jest zbyt blisko, już dawno powinien się spróbować wycofać i może wtedy jakby pożył trochę dłużej, to może nawet by się udało tą bitwę wyciągnąć, bo tutaj sytuacja jest naprawdę teraz to napięta, jak nie powiem co na czym, no ale niestety F D gdzieś tam spota dostał, no i gdzieś tam oczywiście zbiera. Leci salwa z Montany, na szczęście nie aż tak groźna, bo przeleciała nade mną. Udało się tutaj w miarę wycofać, tak żeby nie zbierać za dużo. No ale nie oszukujmy się, sytuacja aktualnie jest taka, że po prostu mogę sobie spróbować porobić dożynki. Montana ma dwadzieścia tysięcy H P, więc chwilę mi się zejdzie, zanim ją jeszcze zdejmę. Mogę to oczywiście spróbować zrobić. Mógłbym ewentualnie zająć się tutaj tą Montaną i ewentualnie popłynąć na F D R-a, tylko że no sytuacja jest taka, że nasz F D R zaraz zginie i zostanę praktycznie bez wsparcia i to jest właśnie główna bolączka tej końcówki bitwy. Fajna bitwa, bo taka wyrównana, ładnie się tutaj składali jeden po jednym, rzadko się widuje ostatnio takie bitwy, gdzie fajnie po raz po raz yy, można było, można było w sumie długo pociągnąć bitwę. Tutaj mi się przypomniała jeszcze fajna sytuacja, jak te naloty lecą w dym, to kiedyś grając na Utrechcie zostałem wyzywany od cheaterów, ponieważ trafiłem D D K w dymie nalotem. Było to bodajże Chungmu, które po prostu sobie stało w tym dymie i sobie pląkało. I puściłem jeden nalot, typ dostał y, obrażenia i to takie całkiem konkretne, gdzieś tam jakiś pożar. Widziałem, że się R K, R K mu się skończyła, no i oczywiście pojawiło się na czacie, że cheater i w ogóle. No to ja niewiele myśląc, po prostu puściłem nalot identycznie w to samo miejsce.
I nie uwierzycie, typ miał, cza miał czas na wyzywanie na czacie, no ale czasu, żeby się przestawić, nie miał i ten drugi nalot już go dobił i dopiero wtedy kolega się zapienił i nawet pamiętam, wtedy dostałem wiadomość w porcie od niego, że do, do sporo się dowiedziałem o sobie w każdym razie. Ej, także tak, naloty w dymie też zadają uszkodzenie, jak najbardziej polecam. W dalszym ciągu dużo osób w dymie stoi, więc można to wykorzystać i sobie gdzieś tam ich e, próbować pobombardować, popalić. Montana udało się sfajczyć, w międzyczasie spadł e, zwiastun tragedii. No zostałem sam na czterech, niestety przewaga punktowa przeciwnika jest bardzo duża, wsparcia lotni już nie mam, do tego oni cały czas mają, do tego teraz będzie mnie cały czas świecić, więc to już jest tylko kwestia czasu, jak dla mnie ta bitwa się skończy. Więc podsumowując, linia bardzo przyjemna, bardzo wymagająca, jest to linia, która potrafi zrobić naprawdę duże obrażenia w krótkim tempie, fajnie się tym gra, przyjemnie, zdecydowanie tej linii nie polecam nowym graczom, są to jednak lekkie krążowniki, trzeba co nieco wiedzieć o nalotach, trzeba co nieco wiedzieć o pozycjonowaniu się, ale jeżeli już ogarniecie fajnie granie lekkimi krążownikami, to jest to bardzo fajna alternatywa dla innych lekkich krążowników, bo tutaj jak nas obiją, dalej możemy coś w tej bitwie zrobić, dalej możemy rzucać naloty, dalej możemy coś tam dla bitwy robić, jakieś tam obrażenia zadawać. Ja dziękuję pięknie za obejrzenie materiału. Jak zawsze zapraszam na inne. No i tak jak wspomniałem na początku, postaram się oczywiście tą serię ożywić, bo nie oszukujmy się, trochę ostatnio, yy, trochę jej się ostatnio umarło, ale spokojnie postaram się, żeby zaczęła wracać, nadrobić, nadrobić te linie, których jeszcze nie ma nagranych, no i odświeżyć te, które są już bardzo stare. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie materiału, jak zawsze zapraszam na inne i trzymajcie się, hejo, do następnego, pa pa!